Witam, ja jestem mister Grzechuta, to jest kolejny cotygodniowy snapshot wydany przez studio Mojang. Nosi on nazwę dwanaście W dziewiętnaście A i dzisiaj, jak zawsze, postaram wam się przedstawić wszystkie nowości, które zostały do niego dodane. E, są trzy główne, em, nowe rzeczy, które zostały wprowadzone w tej wersji, w tym snapshocie. Em, I pierwsza, może mało potrzebna, e, może potrzebna, zależy, e, jak dla kogo, ale w każdym razie została dodana. E, gdy tworzymy świat, powiedzmy, że nazwę go test, em, ustawię sobie survival, creative, nie survival, e, i wej-, gdy wejdziemy w opcję, opcję tworzenia świata, możemy zmienić sobie, możemy nowy typ świata wybrać. Możemy wybrać normalny świat, tak jak to było wcześniej, płaski świat, e, co też już było wcześniej. I teraz mamy kolejną możliwość, czyli large, large biomes, czyli większe biomy. Jeżeli wybierzemy tą opcję, e, mamy, em, większe biomy po prostu, które sięgają tam parę tysięcy kratek. E, tak jak teraz to możecie zobaczyć na ekranie. Można lecieć, lecieć, przebywać, e, tysiące kratek w danym biomie i po prostu można tak lecieć bardzo, bardzo daleko i ten biom szybko się nie skończy po prostu. Okej, kolejną już bardziej przydatną rzeczą, która została dodana do tej wersji, e, są nasiona kakaowca, czyli, em, mamy takie jakby, mm, po prostu kakaowca mamy. Rośnie on na, e, drzewach dżunglowych, jednak nie wydobywamy go z liści, tak jak to mogliśmy, e, przypuszczać z wyglądu tych liści. Em, a rośnie on po prostu przy pniu, e, drzewa, przy korze. E, jednak z tego, co widziałem, to jest... Poczekajcie chwilę, ściszę muzykę. Em, z tego, co widziałem, to głównie, mm, te kakaowce rosną na małych drzewkach dżunglowych, na dużych raczej nie. Em, ale w każdym razie jest dużo, em, tego w dżungli, <clears throat> więc bardzo łatwo można, e, znaleźć sobie, e, troszkę kakaowca. I tak, e, z tego kakaowca oczywiście dostajemy cocoa beans, czyli kakao, chyba. E, możemy to normalnie zniszczyć ręką. Z takiego dojrzałego kakaowca powinniśmy dostać, em, do trzech cocoa beans.
A nawet zawsze chyba trzy dostajemy. Z takiego e, niedojrzałego dostajemy po prostu jedno i możemy po prostu je zasadzić, więc jeżeli e, zniszczymy takiego dojrzałego e, kakaowca, dostaniemy trzy cocoa beans, to możemy e, z powrotem rozsadzić te trzy, które dostaliśmy i w ten sposób możemy robić jakieś farmy czy coś w tym stylu. E, nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby dodawać takie coś, ale w każdym razie zdobywanie brązowego barwniku jest teraz o wiele łatwiejsze niż we wcześniejszych wersjach. Kiedyś trzeba było się bardzo namęczyć, jeżeli się chciało zbudować coś z brązowej wełny i potrzebowało się brązowego barwnika. Teraz będzie to o wiele bardziej ułatwione. Okej, od teraz trzy nowe bloki, które zostały w poprzednich, zostały dodane w poprzednich aktualizacjach, mają teraz własne nazwy. Jak wiecie, wcześniej wszystkie te bloki nazywały się tak jak e, podobne do nich, czyli na przykład ten blok, który został dodany już jakiś czas temu, nazywał się Stone Brick, czyli po prostu kamienna cegła. Teraz nazywa się on Chiseled, czy jak to się tam czyta, Stone Brick, czyli jakaś tam kamienna cegła wyrzeźbiona, czy coś w tym stylu. Tak samo mamy osobne nazwy tych dwóch bloków, które um, mają przypominać jakieś egipskie hieroglify, tak? Czy <laughs> jakoś tak. Um, I okej. Nazywają się one Smooth Sandstone i Chiseled Sandstone. No. <clears throat> I to by było chyba na tyle. E, Nie zostało dodane do tej wersji za dużo rzeczy. Głównie pracowano nad tymi ziarnami kakaowca, żeby jakoś to e, działało wszystko i żebyśmy mogli już w tej wersji zobaczyć właśnie te kakaowce. Tak więc okej, myślę, że to by było na tyle z tej aktualizacji. Pogoda nam się zepsuła, cóż poradzić. Było krótko, było na temat, no i mam nadzieję, że komuś się przydały te informacje. I okej. Komentujcie, subskrybujcie, dawajcie łapkę w górę. Zapraszam do oglądania poprzednich aktualizacji, jak i również subskrybowania mojego kanału, abyście mogli e, szybko dowiadywać się informacji z kolejnych aktualizacji snapshotów Minecrafta. Tak więc to by było tyle. Do zobaczenia następnym razem. No i cześć!